Przedstawiam Państwu Bilona. Bilon to jest nasz schroniskowy bojuszek. Jest zdecydowanie zdezorientowany u nas w schronisku. Być może miał dom, trafił za kraty, nie za bardzo rozumie dlaczego. My też tego nie wiemy. Nikt się po niego nie zgłasza, więc szukamy mu domu najlepszego z możliwych. Bilon ma około trzy cztery lata, trzydzieści centymetrów w kłębie, czyli jest pieskiem niedużym. Waży dziewięć kilogramów. W pierwszym kontakcie jest nieśmiały. Boi się nagłych ruchów, boi się nagłych dźwięków. Gdy z kimś poprzebywa dłużej, bez problemu daje się głaskać. Dał się wziąć na ręce tutaj naszej wolontariuszce, siadł z nią do samochodu. Troszkę wieje, więc boi się takich podmuchów silnych wiatru. No, szukamy dla niego domu na pewno spokojnego, z, może z doświadczeniem w pracy z psami takimi niepewnymi siebie. Myślę, że spokój, cisza, poczucie bezpieczeństwa sprawią, że ten pies odżyje, że na jego pysku zagości radość, ale no niestety musimy ten dom mu znaleźć. Bilonek, pokaż się, kochanie, pokaż się, misiu. To jest nasz Bilonek, polecamy go serdecznie do adopcji. Jest neutralny w stosunku do innych psów, nie zaczepia, nie wchodzi w konflikty, więc myślę, że dom z drugim zrównoważonym psem, na przykład suczką, będzie dla niego idealny. Będzie mógł czerpać wzorce, że życie u boku człowieka jest po prostu super. Polecamy Bilona do adopcji.
Że podryguje.